Koncercie galowym podsumowującym pilotażowy projekt współfinansowany z budżetu województwa lubuskiego. Projekt nosi nazwę FolkoLove – Wsparcie dla zespołów ludowych, tanecznych i śpiewaczych. Projekt realizowany jest przez Regionalne Centrum Animacji Kultury w trzech powiatach: żarskim, żagańskim oraz krośnieńskim. Głównym celem projektu jest pielęgnowanie tradycji ludowych z uwzględnieniem różnorodności folkloru na ziemi lubuskiej poprzez zróżnicowane formy wspierania ludowych zespołów pieśni i tańca, a także grup i zespołów śpiewaczych. Chciałabym prosić o zabranie głosu panią Izabelę Kumor-Pilarczyk, dyrektora Regionalnego Centrum Animacji Kultury.
Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym koncercie galowym podsumowującym program pilotażowy, tak jak pani Agnieszka powiedziała, w powiecie żarskim. Nasz projekt jest adresowany do zespołów i grup śpiewaczych, a nazywa się FolkoLove. Bardzo mi miło i serdecznie powitać pana Stanisława Tomczyszyna, wicemarszałka województwa lubuskiego. Również serdecznie witam gospodarza tej ziemi, panią Danutę Madej, burmistrza miasta Żary. Serdecznie witam siedzącego po lewej stronie pana Mariana Popławskiego, przewodniczącego Rady Miasta Żary. Również serdecznie witam pana Leszka Mrożka, wójta gminy Żary. Powiem, że w gminie Żary jest najwięcej ludowych zespołów. Bardzo serdecznie również witam Małgorzatę Brzyśkiewicz, wójta gminy Lipinki Łużyckie. Z delegacją z Lipinek Łużyckich. Bardzo serdecznie witam pana Tomasza Sokołowskiego, wójta gminy Trzebiel. Wraz z dyrektorem Gminnego Ośrodka Kultury, panem Arturem Chudoszem. Powiat żarski reprezentuje radna pani Anna Ślawska. Witam radnych i samorządowców powiatu żarskiego. Bardzo mi miło powitać długoletniego samorządowca i społecznika panią Helenę Sagarz.
Witam dyrektorów samorządowych instytucji kultury i bibliotek. Witam serdecznie panią Irenę Marciniak, przewodniczącą Rady Seniorów. Witam wszystkich tutaj obecnych, a przede wszystkim witam bardzo serdecznie członków zespołów biorących udział w dzisiejszym koncercie. Szanowni Państwo, program pilotażowy FolkoLove został zainaugurowany w marcu tego roku. W programie bierze udział dwadzieścia dziewięć zespołów z trzech powiatów. Uczestniczy w nim trzysta pięćdziesięciu uczestników. Rozdaliśmy trzynaście grantów na kwotę ponad siedemdziesięciu dwóch tysięcy złotych. Nie byłoby to możliwe bez wsparcia finansowego samorządu województwa lubuskiego, no i przede wszystkim bez zaangażowania i wsparcia pana marszałka Stanisława Tomczyszyna, który od początku objął patronat nad tym projektem. Dziękuję, panie marszałku. Chciałam też również podziękować pani burmistrz Danucie Madej za możliwość zorganizowania dzisiejszego koncertu i także siedzącemu za konsolą panu dyrektorowi Łukaszowi Matyjaskowi. Bardzo serdecznie dziękuję. Chciałabym również, bo to ten program jest dużym wysiłkiem dla pracowników Regionalnego Centrum Animacji Kultury, chciałabym im również podziękować za zaangażowanie, chęć jeżdżenia w najdalsze zakątki powiatu żarskiego i bardzo te podziękowania chcę złożyć na ręce pani Anny Obary-Uberny, która jest koordynatorem tego projektu. Macha do mnie, ja też. Dziękuję Państwu, życzę miłych wrażeń.
Kolejną osobą, którą chciałabym tutaj poprosić o zabranie głosu, jest pan Stanisław Tomczyszyn. Zapraszam. Pan wicemarszałek województwa lubuskiego.
Dziękuję bardzo. Szanowna Pani Burmistrz, Szanowni Państwo Burmistrzowie, Wójtowie, Szanowna Pani Dyrektor, Szanowni Radni Powiatu Żarskiego, radni z poszczególnych gmin Powiatu Żarskiego, Szanowni uczestnicy dzisiejszego koncertu, bo to Wy, Państwo, będziecie tutaj przedstawiali swoje utwory, swoim występem uświetnicie tutaj dzisiejszy koncert.
Pani dyrektor wspomniała o tym, że my często jeżdżąc na różnego rodzaju imprezy, począwszy od takich najbardziej może spektakularnych, jak dożynki gminne, wiejskie, powiatowe, różnego rodzaju imprezy patriotyczne, kościelne, ludowe, biesiadne, no spotykamy się często tutaj z państwem, z występami, różne grupy, które tutaj działają na terenie powiatu żarskiego, no prezentują ten repertuar i śpiewaczy, i taneczny różnoraki. On głównie został tutaj przywieziony wraz z tym, jak państwo, państwa tutaj ojcowie, dziadowie przybywszy tu na te tereny, no przekazywali państwu tę, tę kulturę głównie wschodnią, ale ona jest i z Polski centralnej, i z innych rejonów naszego kraju. Pomyśleliśmy o tym z panią dyrektor Izabelą Kumor-Pilarczyk, która od kilku lat tutaj my żeśmy ją do Zielonej Góry przetransportowali, bo ja pamiętam jeszcze tutaj panią Izę, no z wielu innych działań, ale jako kanclerza tutejszej wyższej szkoły tutaj humanistycznej imieniem Jana Benedykta Solfy w Żarach. No i z tej działalności prospołecznej, szczególnie tutaj z, z różnego rodzaju działalności spo-, społecznej na terenie miejscowości Żary. Także wyłożyliśmy spore pieniądze po to, żeby odbudować świetność i może przywrócić świetność Regionalnemu Centrum Animacji Kultury w Zielonej Górze przy ulicy Sienkiewicza. Na pewno część z Państwa była już z tych zespołów, może jeszcze będzie okazja, żeby tam być, tak samo jak i z władz, żeby zobaczyć, jak to dzisiaj wygląda. I pani Iza teraz, uporawszy się z tymi problemami głównie, a wiadomo, jak ktoś coś przebudowuje, remontuje, to, to musi trochę potrwać i, i to musi się dziać, ale teraz zostały stworzone bardzo dobrze warunki do tego, żeby móc rozpocząć właściwą działalność. I tu pani Iza musi się też później trochę pochwalić, bo są szczególnie miło mi, że może swoją działalność rozwinąć Lubuski Zespół Pieśni i Tańca imieniem Ludwika Figasa. Tu przedstawiciele tego zespołu już siedzą, a z tego co wiem, później w drugiej części dzisiejszego koncertu będzie występ tego zespołu i często go też tutaj pokazujemy, bo byłem na kilku dożynkach tutaj w Państwa rejonie, ale i w innych, gdzie Lubuski Zespół Pieśni i Tańca też pokazuje. I co najważniejsze, że mają jeszcze tych młodszych chętnych, którzy będą później mogli występować. To jest ważne, bo no, dzisiaj ta aktywność wśród dzieci i młodzieży no, jest różna, a ważne, żeby umieć również tę kulturę tutaj ludową przekazywać. I cieszę się i chciałbym wszystkim podziękować. I tutaj wspomnianemu panu dyrektorowi Matyjaskowi z, tutaj z Domu Kultury, gdzie jesteśmy, Luna, w Żarach, bo nie tylko pokazuje się tę kulturę dla powiedzmy sobie mieszkańców Żar, ale również i dla okolic, ale i również okolica, czyli wsie, gminy z powiatu żarskiego chcą przekazać tę kulturę, bo tutaj wiem, że jakaś transmisja jest nagrywane też dla mieszkańców Żar i naszego województwa. I, i włodarzom gmin, które są tutaj obecne, których jeszcze może z różnych powodów nie mogli przybyć, za to, że Państwo wspieracie. Bo te zespoły, tak jak tutaj wspomniała pani dyrektor, że na terenie gminy Żary jest najwięcej. No jest sporo też tych miejscowości, no ale nie byłoby e, tych zespołów, gdyby nie wsparcie radnych, wójta i tak dalej, poszczególnych wójtów i, i burmistrzów, no bo niestety dzisiaj bez tych paru złotych nie da rady. My postanowiliśmy też te pieniądze przekazać na taki pierwszy program pilotażowy. Y, Mamy dzisiaj podsumowanie. Chciałbym z, z wieloma z Państwa posłuchać i zobaczyć tych występów. No, zobaczymy, czy uda mi się porównać to, co kiedyś trochę słuchałem, a co dzisiaj po tych konsultacjach tutaj z przedstawicielami Lubuskiego Zespołu Pieśni i Tańca się odbyło i pani, pod kierownictwem pani Ani, która to wszystko koordynowała. I podsumowanie drugie będzie w Gubinie i w Szprotawie, czyli w Gubinie dla powiatu krośnieńskiego, a w Szprotawie dla powiatu żarskiego. I w budżecie województwa lubuskiego zapisaliśmy również Żagańskiego w Szprotawie, tak, bo tutaj przejęzyczenie, przepraszam. No i oczywiście chciałbym, żeby rozszerzyć w przyszłym roku również ten projekt o kolejne powiaty, może część jeszcze tutaj z tych, co są, będą. No i te granty, które pozwoliły Państwu też no, uzupełnić i stroje, jakieś instrumenty, inne rzeczy, one są bardzo ważne. Także dziękując pani Izabeli Kumor-Pilarczyk, Lubuskiemu Zespołowi, dla miasta Żary i dla Domu Kultury, no liczę na to, że będziemy świadkami dzisiaj historycznego koncertu. Jeszcze dawno tutaj w Żarach tak moc ludzi nie przybyła na koncert. Wszystkiego dobrego, miłego odbioru życzę.
Bardzo dziękuję, panie marszałku. Jeszcze chciałabym poprosić o zabranie głosu panią Danutę Madej, burmistrza miasta Żary, która zabierze głos w imieniu wszystkich wójtów i burmistrzów powiatu żarskiego. Zapraszam serdecznie.
Szanowni Państwo, na czele z Panem Marszałkiem, z Panią Dyrektor, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Za chwilę przed nami wspaniały wieczór pełen artystycznych wrażeń. Wszyscy doskonale wiemy, że zespoły ludowe to taki cenny skarb regionu, naszego kraju. To Wy, proszę Państwa, kultywujecie tradycję. To Wy działacie na tej niwie, która jest niezmiernie ważna. Walczycie o to, aby nie zapomniano o dziedzictwie kulturowym naszego regionu. Dziś taki moment, abym w tej wstępnej części naszego spotkania podziękowała Wam za te występy, które za chwilę zobaczycie. Dziękuję w imieniu moich kolegów i koleżanki, którzy dziś są tutaj razem z nami i w imieniu wszystkich, którzy są dzisiaj na tej sali, ponieważ kultywujecie tradycję, ponieważ pokazujecie je w każdym miejscu i w każdej sytuacji z ogromną energią, z ogromnym takim entuzjazmem i takim wspaniałym przeżyciem tego wszystkiego, co w danym zespole istnieje. Przekazujecie to po prostu innym. Szanowni Państwo, w tym miejscu też gratuluję wszystkim zespołom za tą ogromną otwartość, za to ogromne zaangażowanie, za to ogromne integrowanie waszych środowisk, które są w poszczególnych gminach. Pozwólcie jeszcze na kilka takich ważnych słów. Nie byłoby tu nas dziś, gdyby nie inicjatorzy, organizatorzy tego spotkania. To pani dyrektor Izabela Kumor-Pilarczyk, pan wicemarszałek województwa lubuskiego. Szanowni Państwo, dziękuję Wam bardzo. Dziś tutaj mam nadzieję, że będę wyrazicielką głosu wszystkich zgromadzonych. Bez Was tego tutaj by nie było. Pozwólcie, że jednocześnie też podziękuję mojemu dyrektorowi, Miejskiej Radzie Seniorów, która Wam dopinguje, która Was wspiera w naszym żarskim środowisku. Jednocześnie pozwólcie też, przyniosłam kilka takich prezentów pamiątkowych ze strony naszego miasta, abyście pamiętali, że byliście w Żarach. Dziękuję wszystkim zgromadzonym, proszę Państwa, że przyjęliście też zaproszeni tutaj razem jesteście, abyśmy mogli dopingować zespołom, abyśmy mogli też pobierać tę wspaniałą energię, która będzie płynęła z tej sceny. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, pani burmistrz. Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym będziemy mieć przyjemność podziwiać występy trzynastu amatorskich grup śpiewaczych z powiatu żarskiego.
Ale chciałam skorzystać z okazji, że mamy tutaj obecne zespoły i przekazać Państwu bardzo istotną informację. Otóż rozpoczyna się nabór do trzeciego ogólnopolskiego konkursu wokalnego imienia Stanisława Jopka. Pierwszy etap konkursu to przesłuchania lokalne, które odbędą się w Centrum Kreatywnej Kultury przy Regionalnym Centrum Animacji Kultury w dniu dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzinie dwunastej. Informacje o dokładnych terminach przesłuchań i formularz zgłoszenia dostępny jest na stronie mazowsze kropka waw kropka pl ukośnik konkurs, a w przyszłym tygodniu również na stronie i social mediach Regionalnego Centrum Animacji Kultury. I gorąca prośba jeszcze do zespołów, aby pozostały na chwilę po swoim występie na scenie i żeby kierownik zespołu zrobił krok do przodu. To po zastęp-, po występie, na który będę miała przyjemność Państwa zaprosić. Przed nami, proszę Państwa, część artystyczna, niezapomniane wrażenia i myślę, że zaczniemy już właśnie zapraszać poszczególne zespoły, żeby pokazały wspaniałe wystąpienia, wspaniałe utwory i myślę, że będziemy się dobrze bawić, czego Państwu i sobie życzę. Jako pierwszy